Witajcie w pierwszym odcinku Granalizo hardware'owej recenzji dowiezionej dla Was przez Bartka, ulubionego co-streamera Adama. Jeśli oglądaliście ostatnio stream ze Sniper Resistance, Adam oficjalnie stwierdził, że jestem jego ulubionym co-streamerem. Zajmiemy się najpierw unboxingiem całego urządzenia, żebyście zobaczyli, co jest w pudełku. A w pudełku jest dużo. Mamy oczywiście kontroler GameSir Cyclone 2, Cyclone 2, może nie być zbyt popularną nazwą w Polsce. Adapter 2,4 GHz. Oczywiście instrukcja obsługi, jak go sparować i tak dalej, ale to Wam wszystko pokażę. Naklejeczki. Tu jest bardzo fajny patent, bo można dołączyć do Discorda GameSira i porozmawiać sobie z właścicielem GameSira, CEO firmy, i 3-metrowy kabel typu A do C. Zaczniemy najpierw od podstawki. Jak widzicie, dosyć fajna aluminiowa podstawka do ładowania kontrolera. Oczywiście kontroler można ładować też bez podstawki. Tutaj mamy adapter 2,4 GHz. Ten adapter sobie wpinam tam w ten port USB, żeby go nie zgubić, aczkolwiek kontroler oczywiście obsługuje Bluetooth, więc adapter nie jest do końca potrzebny, jeżeli go nie macie pod ręką, aczkolwiek otwiera on dodatkowe możliwości. Na przykład możemy sobie zmienić tak zwaną wartość polling rate, czyli częstotliwość, z jaką urządzenie wysyła dane do komputera lub konsoli. Mierzone to jest w hercach i na przykład domyślnie jest 125 Hz, ale możemy zmienić to sobie aż do 1000, co zmienia opóźnienie, tak zwany input lag, do 1 milisekundy, co jest szczególnie ważne w strzelankach FPS, czy jeżeli jesteście boomerami, tak jak ja, FPP, First Person Perspective, i bijatykach. Kontroler moim zdaniem jest bardzo solidnie wykonany, jak na kwotę, którą przyjdzie za niego zapłacić, około 200 zł. I sami w ogóle zobaczcie, jak fajnie brzmią przyciski. Teraz sobie zmierzymy kontroler, co uważam za dodatkową jego zaletę. Więc tak, zaczniemy od DualSense'a, od konsoli PlayStation 5. Jak widzicie, 281 gram. Teraz sobie weźmiemy pada od Xboxa. To jest od Xboxa One, ponieważ absolutnie nie mogłem znieść przycisków X, Y, A, B od Series X, dlatego gram na oryginalnym. Tu mamy 284 gram z bateriami. I teraz sobie wyjmiemy baterię.
Zmierzymy, zważymy, raczej nie zmierzymy, zważymy pada. 233 gram bez baterii. I teraz sobie położymy GameSira Cyclone 2 i mamy 231 gram. Także jak widzicie, bardzo leciutki kontroler. Dodatkowo mamy spusty typu Hall Effect i jeszcze mamy takie małe mikro przełączniki tutaj, które po naciśnięciu powodują, że mamy mniejszy opór, co szczególnie przydaje się w strzelankach, ponieważ nie musimy wcisnąć do samego końca spustu. Oczywiście możemy to regulować, jeżeli chcemy, ale możemy też wyłączyć czy przesunąć w górę, jeżeli potrzebujemy bardziej precyzyjnej obsługi spustów, na przykład w grach wyścigowych, kiedy potrzebujemy lekko wcisnąć hamulec albo gaz, tak, żeby nie wylecieć z zakrętu. Tak jak mówiłem, bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie kontroler cały wygląda. Ja wiem, że jest tam dużo dziwnych logosów i znaczków i tak dalej, ale moim zdaniem bardzo się to przydaje. Z tyłu mamy przyciski makro, które możemy dzięki aplikacji GameSir Connect skonfigurować pod nasze własne widzimisię. Na dole mamy przycisk makro, który służy też do różnego rodzaju skrótów i tutaj mamy u góry tak zwany przycisk Xboxa, jak to niektórzy nazywają, czyli włącznik kontrolera. Kontroler oczywiście podświetla się na różne kolory RGB, co można też wyłączyć w aplikacji GameSir Connect dostępnej na Androida, iOS i pod Windowsa. Jeżeli na przykład przytrzymamy przycisk makro i naciśniemy do góry na padzie kierunkowym czy na dół, możemy zwiększyć wibrację. Wibracji nie ma w triggerach, wibracji nie ma w spustach, aczkolwiek jest umieszczona w uchwytach pada. Jeżeli chcielibyśmy mieć dodatkowe wibracje w triggerach, no to musielibyśmy kupić tak zwanego Cyclone Pro. Dwójka tego nie posiada, no ale Cyclone jest również droższy. Do tego mamy jeszcze opcję tak zwaną hair trigger, czyli jak widzicie, delikatne dotknięcie spustu powoduje automatyczną jego reakcję. Możemy to też wyłączyć, bo przyznam szczerze, dla mnie było to zbyt mocne. I teraz przejdziemy sobie do aplikacji GameSir Connect, dostępnej w sklepie Microsoft, dostępnej również w Apple App Store oraz w Google Play Store. Aplikacja nie jest wymagana do obsługi kontrolera, aczkolwiek otwiera nam dodatkowe możliwości, o których wspominałem wcześniej, jak na przykład właśnie zmiana częstotliwości, z jaką urządzenie wysyła dane do komputera czy konsoli. Tak jak widzicie tutaj ten report rate. Możemy sobie też zmienić kolory podświetlenia tutaj, czy chcemy, żeby to podświetlenie migało, mrugało, było w ogóle wyłączone, jakie chcemy kolory. Hulaj dusza, piekła nie ma, można zmieniać wszystko, co się chce. Otwiera nam to również możliwość zmiany tak zwanych stref martwych w gałkach oraz w spustach.
Ja osobiście zawsze ustawiam sobie prawą gałkę na minus 20%, jeśli chodzi o antymartwą strefę, czyli anti-dead zone, tak jak widzicie tutaj w profilu pierwszym. Pokażę Wam również za chwilkę, jak profile zmieniać, co jest bardzo fajne, kiedy potrzebujemy na przykład te 1000 Hz czy 1 milisekundę, żeby zmniejszyć input lag, ale też na przykład w wyścigach tego nie potrzebujemy, możemy sobie po prostu przełączyć się między profilem pierwszym, a drugim, a trzecim, a czwartym. Jak widzicie, możliwości jest wiele, a zmienić można dosłownie wszystko, co chcemy, od intensywności wibracji po po prostu strefy czułe, nieczułe, krzywą zmian gałek i tak dalej. Możemy sobie przetestować wibracje, możemy sobie też przetestować przyciski wszystkie, czy na pewno wszystkie działają. Tak jak wspominałem, wibracja, tak jak widzieliście, znajduje się w dolnych uchwytach. Tutaj mamy jasność też podświetlenia. Możemy włączyć lub wyłączyć sobie żyroskop, ponieważ kontroler obsługuje żyroskop, co jest ważne szczególnie w grach na Switcha. Tak jak tutaj, tylko sobie zmienimy na tryb gamepada w Alim, żebyśmy mogli mieć myszkę w aplikacji. Oczywiście aplikację można też obsługiwać kontrolerem, ale pokazuję Wam, jak jest wiele możliwości. I tak jak widzicie, tu jest przycisk makro. W momencie przytrzymania przycisku makro i przesuwania gałki w górę lub w dół ustawiamy sobie profil pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, co pozwala nam zmieniać to wszystko w locie. Wszystkie te nasze krzywe, gałek, strefy nieczułe, wibracje i tak dalej, wszystko to możemy sobie podpisać pod jeden z czterech profili, co moim zdaniem jest bardzo wygodne i bardzo fajne. Tutaj oczywiście możemy sobie również ustawić przyciski makro z tyłu. Ja mam na przykład ustawiony lewy i prawy jako łopatki do zmian biegów, jak gram w Forze, ale również kiedy gram w Cyberpunka, pod lewym mam zmianę broni, pod prawym mam zoom. I tak jak widzimy, dosyć dobrze mi to idzie. Przyznam szczerze, że zawsze byłem zwolenników kontrolerów, które są dodawane do konsoli domyślnie. No może poza Switchem, bo tam Joy-Cony są fatalne, jeśli chodzi o strzelanki, ale czy to był DualSense do PlayStation 5, czy DualShock 4, a przepraszam, przy PlayStation 3 też kupiłem DualShocka trójkę, no bo Six Axis oryginalnie nie miał wibracji. I przyznam szczerze, że GameSir otworzył przede mną troszeczkę takie wrota konfigurowalności, której nie wiedziałem, że potrzebuję. Jak widzicie, jest kompatybilny z Androidem, ze Switchem, z PC-tem, Steam i tak dalej. Możemy się łączyć kablowo, tak jak pokazywałem, przez adapter i przez Bluetooth. I przyznam szczerze, że jestem niesamowicie zaskoczony całym produktem, szczególnie, że nawet bateria, jeśli chodzi o żywotność baterii, 860 mAh, bateria ma pojemność.
Nie wiem, mam go z miesiąc, może z 3 razy go ładowałem, a używam go właściwie non-stop, jak dokuję Aliego do telewizora, czy chcę pograć na Switchu, bo tak jak wspominałem, Joy-Cony są absolutnie bezużyteczne, jeśli chodzi o strzelanki, a nawet używanie GeForce Now, jak zapewne sami zauważyliście, w ostatnim streamie Sniper Resistance używałem Cyclona dwójki do grania przez GeForce Now, granie w chmurze, także jak dla mnie naprawdę, jeśli chodzi o cenę, jakość, konfigurowalność, Cyclone 2 jest bardzo godnym polecenia kontrolerem. A ja się z Wami żegnam, drodzy widzowie. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Dzięki, cześć!